Cześć, witajcie na kanale Jest Branie po raz kolejny. Dzisiaj w segmencie KFI porozmawiamy sobie o smużakach. Tak więc zapraszam serdecznie, lecimy. Dobra, żeby porozmawiać w ogóle o smużakach, trzeba sobie powiedzieć, co to jest w ogóle smużak. Smużak jest to wobler. Zazwyczaj wobler pomiędzy centymetr, półtorej a 3 centymetry. Ma imitować jakiegoś owada, przeważnie jest to imitacja owada jakiegoś żuka, pszczoły, <laughs> nie wiem, biedronki i innych takich malutkich owadów. Są to woblery pływające, lekkie, nie przekraczające tam kilku dosłownie gramów, które prowadzimy w specyficzny sposób, tak aby zasymulować jakiegoś spadającego robaka, owada po prostu z drzewa do wody i podać rybie tak, aby ta ryba, która zbiera takie owady, po prostu miała na niego ochotę. Jakie ryby możemy łowić tymi przynętami? Przede wszystkim klenie, jazie, w zasadzie wszystkie ryby, które zbierają jakiś pokarm z powierzchni wody. Zazwyczaj właśnie smużakami, jeśli mamy już gdzieś tam nazwę smużak, no to już większość wędkarzy identyfikuje to z połowem kleni, jazi. No pstrągi też zbierają z wody, ale nie słyszałem, żeby na smużaka łowić pstrągi. Zazwyczaj są to klenie i jazie. I te ryby właśnie typowo pobierają pokarm z powierzchni wody. Jest ich najwięcej, więc tak się utarło, że klenie i jazie na te smużaki łowimy praktycznie najczęściej. Jakie wędki do smużaków? Słuchajcie, wędki do smużaków mogą być różne. Ja używam wędki, którą łowię też na gumy, na woblery. Jest to wędka Mikado Big Slide 263 do 14 gramów. Ważne, żeby wędka miała ten niższy ciężar wyrzutu, jak najniższy, także 1-2 gramy, tak jak mam w moim przypadku 3 gramy, co pozwoli skutecznie naładować tą wędkę i wyrzucić tą przynętę na jakąś tam odległość, ponieważ smużaki zazwyczaj to są lekkie przynęty pływające, więc musimy mieć ten dolny ciężar wyrzutu dosyć niski. Natomiast nie musi on być też jak najniższy, typu, nie wiem, mamy w smużaka 1,5 grama, więc musimy mieć wędkę od 1,5 grama. Tylko możemy mieć na przykład 3-4 gramy i tak dalej, dlatego że możemy go też puszczać z prądem i to za chwilkę powiem przy tym, jak używać smużaków. Natomiast jeśli chodzi o wędki typowe klenióweczki o akcji szybkiej, bardzo szybkie bym odradzał, ponieważ tak czy inaczej musimy się spodziewać, że łowiąc na smużaki Kilkadziesiąt procent brań będzie chybionych i do tego musimy się przyzwyczaić, nieważne jakie ostre kotwice byśmy zamontowali, nieważne jak byśmy łowili, mieli refleks kierowcy Formuły 1, nie zatniemy wszystkich ryb i do tego się musimy przyzwyczaić, że te kilkadziesiąt procent, fora piszą 40-50% nawet brań, kiedy łowimy smużakami, są to brania, ale się tam ryba tucze. Są to brania po prostu niezacięte i musimy się do tego przyzwyczaić. Tak więc tak to wygląda. Jeśli chodzi o to, jak łowić smużakiem, dzisiaj będzie troszeczkę inny odcinek, ponieważ pokażę też, jak łowić smużakiem. Od razu mówię, nie jestem ekspertem, natomiast kilka lat przełowiłem tymi smużakami, mam sporo kleni na koncie właśnie na smużaki, więc coś tam już o tym wiem i nie mogę powiedzieć, że nie wiem. Tak więc chcę się z Wami tą wiedzą podzielić. Przede wszystkim, jak zestaw złożyć? Kiedy mamy już wędkę i kołowrotek, może to być wędka i kołowrotek, którymi normalnie łowimy klenie na woblery, tak jak mówiłem, i to jest mój standardowy zestaw. Nie muszę mieć dedykowanego zestawu pod smużaki. Zajmijmy się teraz, kiedy mamy taki zestaw, musimy się zająć plecionką. Ja w tym wypadku plecionkę mam 0,10, jest to plecionka Microfly chińska za 30 zł. Sprawdza mi się niewiarygodnie dobrze i jestem z niej mega zadowolony, używam jej już chyba 3 sezony i nie wyobrażam sobie innej plecionki. Miałem wcześniej inną plecionkę, ponieważ na Microfly'a czekałem, aż mi przyjdzie. Musiałem sobie coś przewinąć. Przewinąłem sobie tutaj naszą rodzimą produkcję, że tak powiem. Też 0,10. Po pierwsze była przegrubiona, po drugie strasznie się plątała i nie była za ciekawa. Zresztą to widzieliście na moich odcinkach. Była taka seledynowa na kołowrotku. Ja nie będę specjalnie mówił firmy, nie będę się tym dzielił, no bo po prostu nie chcę gdzieś tam się narażać, że tak powiem. Natomiast jeśli ktoś tam gdzieś prywatnie do mnie napisze, to oczywiście powiem. Jeśli chodzi o zakończenie zestawu, czyli tak, plecionka 0,10, fluorokarbon, który wiążemy z plecionką, z linką główną, węzłem baryłkowym. Fluorokarbon od 70 do 100 cm, to jest bardzo ważne, może być nawet powyżej 100 cm. Zakończony agrafką, agrafka jak najmniejsza, tam zeróweczka, jedyneczka i do tego już bezpośrednio przynęta. Jeśli chodzi o ten fluorokarbon, dlaczego taki długi? Ano dlatego, że prowadzenie smużaków jest dosyć specyficzne. Prowadzimy smużaki Na powierzchni wody, po tafli, tak, żeby one po tej tafli smużyły. Jak widzieliście jakiegoś robaka gdzieś w wodzie, który gdzieś tam próbuje się dostać do brzegu, on robi takie smugi na wodzie. I my musimy tak zaanimować tą przynętę, żeby takie same smugi właśnie robiła, bo o to w tym wszystkim chodzi, stąd nazwa smużak, on musi smużyć. Oczywiście smużaka możemy poprowadzić różnorako, na różne sposoby. Możemy go poprowadzić po tafli, pod taflą. Kwestia tego, jak przyłożymy wędkę. Generalnie smużaka prowadzi się właśnie po tafli, trzymając wędkę wysoko, jak najwyżej, tak żeby jak najmniejsza długość, ilość tej linki miała styczność z wodą. I najlepiej używać wędek do tego właśnie, ja mam 2,60 i ona mi się sprawdza idealnie. Im dłuższa wędka oczywiście, tym lepiej będziemy tym smużakiem gdzieś tam operować, jeżeli chodzi o tą wysokość, o przyleganie linki do wody. Mniej tej linki do wody przylega. Oczywiście to też zależy od długości rzutu, od długości wypuszczenia tej przynęty. Nie możemy się spodziewać, że jeżeli wyślemy przynętę na kilkadziesiąt metrów, oczywiście od początku będziemy mieli gdzieś tam tą linkę już nad wodą zaraz przy przynęcie. Ta linka oczywiście będzie w wodzie i tutaj w grę wchodzi właśnie fluorokarbon, ponieważ często rzucamy, <laughs> kolokwialnie mówiąc, przy rybie pod pysk albo za rybę i ciągniemy po prostu nad rybami tą przynętę. Ten fluorokarbon właśnie robi taką robotę, że minimalizuje nam widoczność tej linki głównej. Uwierzcie mi, że w czystej wodzie tą linkę widać, klenie naprawdę są czujnymi rybami i często zdarza się, że po prostu taka linka potrafi je wypłoszyć, albo po prostu interesując się przynętą, kleń zobaczy tą linkę i sobie zawróci i odpłynie. Więc jak najdłuższy fluorokarbon po to, żeby zminimalizować przy przynęcie właśnie widoczność linki. To jest bardzo ważne. Tak samo jeśli chodzi o agrafkę, jak najmniejsza, żeby po prostu po pierwsze nie zakłócała pracy woblera, bo im większa agrafka, tym jest agrafka cięższa, a pamiętajmy, że te smużaki są dosyć lekkimi przynętami, więc ta ciężka agrafka może nam zakłócić pracę tego woblera, więc jak najmniejsze te agrafki stosujcie. No i przede wszystkim też chodzi o widoczność, prawda? Łowimy, pamiętajcie, że smużakami głównie łowimy, przeważnie łowimy w czystych wodach, gdzieś tam w lecie, kiedy to wody są przepłukane i po prostu to może być widać. Tak więc tutaj, jeśli chodzi o cały zestaw, tak to wygląda.
Gdzie rzucać smużakiem? <laughs> O, tutaj temat jest dosyć ciekawy. Tak jak tutaj na przykład widzicie za mną, albo nie widzicie, ale Wam zaraz pokażę. Są wypłycenia, obok wypłyceń są jakieś dołki i tak dalej. Tu jest dużo kamieni i naprawdę wody jest po kostki. I w takich wodach też możemy łowić smużaki. <laughs> Smużaki, klenie, jazie i inne ryby. Smużakami skutecznie. Jeśli chodzi o łowienie, rzucamy przeważnie w jakieś cienie nurtowe, rzucamy przeważnie pod drzewa, przy trawach, tak żeby imitujemy po prostu spadający pokarm z drzew, czyli owady jakieś, które spadają z drzew, owady, które spadają z traw do wody, więc musimy tym łowić głównie pod drzewami, co wymusza często techniczne rzuty. Uczymy się tych rzutów dzięki temu. Oczywiście musimy się, amatorzy, nowicjusze muszą się przyzwyczaić, że tych przynęt będą na początku trochę tracić. Dlatego w moim filmie pokazuję jeszcze tutaj na kanale, jak zrobić tanio smużaki, żebyście po prostu nie poszli z torbami na początku. Wrzucę Wam film, link w opisie filmu tutaj, możecie sobie rozwinąć i sprawdzić, jak zrobić taniutko smużaka, żebyście po prostu poćwiczyli na takich, że jak stracicie, nie będzie Wam go po prostu szkoda. A jak złowicie jakąś rybę na swojego smużaka, jedna bajka, powiedzmy sobie szczerze, złowić rybę na własną przynętę to jest po prostu coś pięknego. Tak więc rzucamy pod krzaczki, pod drzewa. Na takich wypłyceniach również bardzo dobrze się to sprawdza. Na takich przelewach, gdzie po prostu są kamienie, rzucamy nawet w te kamienie, gdzie jest woda, poza kamieniami, przed kamieniami. Te smużaki bardzo dobrze kuszą ryby. Jeśli chodzi o małe rzeki, rzucamy również przy jakichś przeszkodach, przy trawach. Specyfika tych przynęt jest o tyle fajna, że jeżeli mamy rzeki porośnięte trawami i te trawy po prostu są zaraz pod taflą wody, my możemy skutecznie tą przynętę nad tymi trawami poprowadzić i wywabić taką rybę, która siedzi w tych trawach, ponad te trawy i przyatakuje po prostu naszą przynętę. Więc smużaki są bardzo fajną przynętą letnią, podkreślam letnią. Łowimy nimi w zasadzie od kwietnia do końca sierpnia. Czasami, jeżeli wrzesień jest ciepły, możemy jeszcze się pokusić o ten wrzesień, ponieważ generalnie łowimy nimi wtedy, kiedy owady jeszcze są gdzieś tutaj w przyrodzie i tak dalej i trzeba obserwować przyrodę i możemy generalnie skutecznie nimi łowić dotąd, aż po prostu no jest ciepło, powiedzmy sobie kolokwialnie.
Tak więc podsumowując, gdzie łowimy? Na przelewach, na kamieniach, na jakichś płytkich wodach, nie za głębokich, pod krzakami, gdzie ryba potrafi siedzieć, w trawach, nad trawami, gdzie jeżeli mamy jakieś małe porośnięte rzeki, to wszystko jest idealne do właśnie połowu takim rodzajem przynęt. Jakie smużaki są najpopularniejsze? Smużaków teraz na rynku porobiło się dosyć dużo i są one dosyć drogimi przynętami, bo ceny wahają się pomiędzy 10 a 70 zł nawet. Wszystko w zależności od tego, czy to jest masowa produkcja, czy to jest produkcja po prostu jakieś ręczne rękodzieło od prywatnej osoby. Ja w swoim pudełku, które no teraz widzicie na zdjęciu, mam w zasadzie wszystko ręcznie robione, tak więc utrata <laughs> takich przynęt, bo akurat to pudełko, które widzicie na zdjęciu, jest dosyć drogą imprezą. Utrata takich przynęt no, troszkę kosztuje, natomiast jest bardzo skuteczna. Te przynęty są fajne, bardzo skuteczne. Jak widzicie, jest tutaj bardzo duża paleta kolorów, od żółci przez zielenie do brązów. I to wszystko ma imitować jakieś właśnie przynęty naturalne, czyli żuki, tak jak widzicie, dużo takich kolorów żuków, pszczoły, dużo pszczół, klenie można łowić śmiało na pszczoły, właśnie na takie żółte, agresywne przynęty, bardzo dobrze biorą. Klenie lubią zbierać pszczoły po prostu z tafli wody. No i jakieś glizdy, robaki i tak dalej. Nie mam tu biedronek, biedronki sobie chyba dorobię albo po prostu do jakiegoś tutaj z tego pudełka woblera po prostu sobie wrzucę jakieś czarne kropki, przemaluję go troszkę może na czaro, na czerwono, albo po prostu sobie dorobię jeszcze takiego woblera, ponieważ biedronka też jest bardzo skuteczną przynętą. Teraz taka ciekawostka jeszcze. Powiem Wam szczerze, że wybierajcie te woblery, przynajmniej to jest moje spostrzeżenie, nie wiem jak inni, oczywiście prośba w komentarzach, jeśli mogę się mylić. U mnie lepiej sprawdza się kotwiczka u dołu przynęty niż z tyłu, bo często są różne rodzaje montażu kotwiczek. Przeważnie te kotwiczki są od dołu, właśnie tak jak tutaj, ale czasami mogą być jeszcze z tyłu. Kiedy ryba zbiera przynętę, zbiera powiedzmy z wody mniej więcej w ten sposób. Nie zbiera tak od tyłu, tylko przeważnie zbiera tak, że wypływa gdzieś tutaj i zbiera powiedzmy tak pod skosem. I dlatego moim zdaniem, to jest moje zdanie, lepiej mieć tutaj kotwiczkę od dołu i starajcie się po prostu kupcie sobie kilka, albo zróbcie sobie kilka rodzajów tych woblerów, tych smużaków, kilka z kotwiczkami z tyłu, kilka z kotwiczkami gdzieś od dołu i sami sobie sprawdźcie na żywym organizmie, jak to po prostu funkcjonuje u Was. Ja z tego co widzę, zacząłem preferować kotwiczki, które są od dołu, ponieważ więcej brań zacinam, a tak jak mówię, Bardzo dużo brań będzie pustych, musicie się do tego przyzwyczaić, więc tutaj, żeby zminimalizować troszeczkę te puste brania, uważam, że kotwiczka u dołu przynęty robi po prostu lepszą robotę. Kiedy łowić smużakami? Kiedy w sensie pory dnia, więc musimy obserwować przyrodę. Najlepszą porą dnia oczywiście jest albo ranek, albo wieczór, z nastawieniem letniego wieczoru, ponieważ jak widzicie wieczorem jest najwięcej owadów w powietrzu, czy to komary, czy to jakieś inne bąki, chrabąszcze i tego tematu, i takie tematy zaraz po zachodzie słońca, kiedy już gdzieś na łąki, na drzewa, na brzegi rzek rzuca się cień, wtedy te całe robactwo, owady, wszystko wychodzi na zewnątrz, wychodzi tam ze swoich ukryć i zaczyna po prostu fruwać, latać i ryby mają wtedy po prostu Eldorado, więc najlepiej sprawdza się wtedy i najlepiej wtedy łowić, wychodzić, wyczekać, nie w południe, chociaż jak widzieliście u mnie na filmach, ja w południe też skutecznie łowiłem smużakami. Natomiast to było takie wymuszone łowienie, ponieważ ja miałem tylko wtedy czas. Udało mi się złowić parę kleni, ale była sytuacja taka, że po prostu przyszedłem nad wodę o 11, łowiłem do 14 i w ciągu tej pory ryby były aktywne dosłownie przez pół godziny. I przez te pół godziny troszkę połowiłem, a później ryby po prostu podpływały do przynęty, popłynęły troszkę za nią i odwracały się. Nie były w ogóle zainteresowane albo stały w miejscu, po prostu nawet za tą przynętą nie ruszyły, więc z tego, co obserwujcie wodę i z tego, co widać wieczorem, wtedy, kiedy ryby są najbardziej aktywne, ta woda jest troszeczkę chłodniejsza, już troszeczkę bardziej natleniona, te ryby też są bardziej tak jakby nastawione na żer. Najlepiej łowi się smużakami i tak jak mówię, wtedy wychodzicie sobie wieczorkiem, dosłownie na godzinkę nawet od 18, 19, 19, 20, 21 nawet, te daty w letnie dni skutecznie pozwolą Wam łowić ryby na smużaczki. I tak jak mówię, jakieś drzewa, które wiszą nad rzeką i tak dalej, starajcie się wtedy technicznie rzucać pod te drzewka i myślę, że to będzie najbardziej skuteczna taktyka. A teraz zapraszam Was serdecznie do pokazania, po prostu pokażę Wam teraz fizycznie, jak łowić smużakami. Pokażę o tym, o czym mówiłem przed chwilą i zobaczycie sobie po prostu, jak to mniej więcej wygląda. Zapraszam serdecznie i przerzucę sobie kamerę na klatę i chwilkę Wam pokażę, jak się po prostu łowi takimi smużakami. No dobra, mamy smużaka zapiętego, pokażę Wam.
Tego właśnie z filmu, taki smużaczek, imitacja żuka, fluorokarbon, węzeł baryłkowy i linka główna. Tam się coś tukło, więc tutaj pójdę wam to pokazać. Oczywiście spadł mi nóż, już się poprawiam, bo sobie nie zasunąłem. O, teraz wszystko ok. I słuchajcie, smużak, popatrzcie. On sobie pływa, nie wiem, czy to widzicie, ale pewnie widzicie. On sobie pływa. Wszystkie smużaki w zasadzie są pływające i po prostu rzucamy, normalnie rzucamy, czy tam z łokcia, czy nie z łokcia, jak tam preferujecie. Popatrzcie, dosyć daleko mi to, dosyć daleko się rzucił. I teraz nie robimy tak, jak gdzieś przy spinningu, podszarpujemy i tak dalej i trzymamy tą linkę, znowu się coś tutaj tucze. I trzymamy, słońce tylko zaszło. I trzymamy tą linkę w wodzie, tylko staramy się, popatrzcie, wędkę dać do góry i widzicie, ile tej linki jest już tutaj. Skręcamy, widzicie, ile tej linki jest tutaj już nad wodą. I jak najwyżej, jak najwyżej i widzicie, jaką robimy smugę? Popatrzcie. Robimy taką smugę po wodzie, jak tutaj widzicie. O, widzicie, już teraz linka razem z fluorokarbonem nie ma w ogóle kontaktu z wodą. I tak sobie to ciągniemy, widzicie? Lekkie prowadzenie. Może tam 2 cm może w wodzie wystawać ta linka. Oczywiście może ten fluorokarbon też być troszkę zamoczony, żeby ta przynęta troszkę bardziej pracowała, bo ona też ma ster i troszkę też się rusza, ale widzicie? Tutaj już nie ma kontaktu linka z wodą i robimy takie smugi. Dobrze, o smużakach chyba wszystko. Mam nadzieję, że wyczerpałem temat, przynajmniej dla tych, którzy jeszcze wahali się na łowienie smużakami albo nie wiedzą, co to jest smużak, a często słyszeli tą nazwę, bo profesjonaliści z tego filmu pewnie nie dowiedzą się nic nowego, a nawet pewnie coś jeszcze dodadzą w komentarzach, czego ja nie powiedziałem. Tak więc dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że połowicie skutecznie na te smużaki. Jest jeszcze cały sierpień, pewnie może ciepły wrzesień, może ze 2-3 tygodnie, może cały wrzesień, więc zapraszam serdecznie, polecam łowienie smużakami. Jest to piękna frajda, szczególnie jeśli ryba bierze stoni. Jest to coś nieprawdopodobnego, tym bardziej jeszcze jak zrobicie sobie samemu smużaka. Super sprawa. Tak więc zapraszam serdecznie na następne odcinki. Na dzisiaj tyle. Idę dalej łowić i mam nadzieję, że coś złowię jeszcze, wrzucę to w kolejny film. Trzymajcie się, hej hej.